Dzień dobry, zapraszamy na następną odsłonę programu InoNews. Sprawdźmy, co było słychać w tym tygodniu w Bytomiu. Co tam słychać na Stroszku? W ramach projektu Szóstki dla Stroszka powstał już wybieg dla psów przy ulicy Hlonda, który wyposażono w ogrodzenie, regulowane drążki do przeskoków i tunel. Teraz przyjdzie czas na następne inwestycje. One już są w trakcie projektowania. O czym mówimy? Mowa jest o trzech kolejnych projektach. Plac zabaw przy ulicy Hlonda i Gwarków Tarnogórskich dwa i cztery oraz o siłowni plenerowej na terenie Szkoły Podstawowej numer trzydzieści dwa przy ulicy Szymały. Budowa tych bytomskich obiektów ma zakończyć się jeszcze w te wakacje. Wymieniliśmy już cztery inwestycje, a co z pozostałymi dwoma? Do realizacji jest jeszcze wybieg dla psów pomiędzy ulicą Graniczną a ulicą Szymały oraz ścianka do grafity u zbiegu ulic Strzelców Bytomskich i Sikorskiego. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie w w w kropka inobytom kropka p l. Zaczynamy od dworca P K P w Bytomiu. Inwestycje za miliony P K P Polskich Linii Kolejowych na pewno nas cieszą, ale zawsze jest jakieś ale. Mogą też nas zasmucić. Idealnym przykładem jest nasze miasto. Jest jeszcze niewielka nadzieja, że zabytkowa nastawnia z dworca P K P w Bytomiu nie zniknie stamtąd na zawsze. Bezkonkurencyjna nastawnia bramowa przy dworcu P K P w Bytomiu jest przewidziana do rozbiórki w ramach modernizacji linii kolejowej numer sto trzydzieści jeden. Informacja ta zaniepokoiła miłośników kolei. Postanowili oni wystąpić do Śląskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków z wnioskiem o wpis nastawni do rejestru zabytków. To jeden z pierwszych kroków do tego, aby zachować zabytkową nastawnię. Dopóki konserwator nie podejmie decyzji, nie będzie można jej rozebrać. Zamknięte dla nas, a otwarte na całkiem nowe inicjatywy. Instytucje kultury w Bytomiu otrzymały dofinansowanie na różnego rodzaju projekty inwestycyjne z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Jakie placówki otrzymały dotacje? W ramach programu Infrastruktura Kultury dofinansowego z ministerstwa Teatr Rozbark otrzymał dotację w wysokości osiemdziesięciu sześciu tysięcy złotych na projekt Studio Rozbark. Kolejne dofinansowanie otrzymała Górnicza Orkiestra Dęta Bytom imienia Józefa Słodczyka. W ramach wytypowanego do dotacji projektu orkiestra będzie mogła zakupić instrumenty muzyczne oraz niezbędne wyposażenie. trzydzieści osiem tysięcy złotych dofinansowania trafi do Centrum Sztuki Współczesnej Kronika. Instytucja otrzymała dotację na realizację zaplanowanej na listopad wystawy pod tytułem Chłód w pokoju sączy waniliowe mleko. Becek otrzymał także dofinansowanie na dwuletni projekt autorski pod tytułem Becek czyta. Bytomski Festiwal Literacki dla Dzieci i Młodzieży. Na realizację tegorocznej edycji projektu Becek otrzyma prawie osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Przy ulicy Katowickiej dwadzieścia dziewięć powstała wolna przestrzeń, która jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie zagospodarowana na zieloną strefę w Bytomiu. M Z D I M ogłosił zamówienie publiczne, w ramach którego wyłoniony będzie wykonawca parku kieszonkowego. Ten projekt to efekt wspólnych działań włodarzy miasta, architektów i bytomian, którzy uczestniczyli w zeszłorocznych konsultacjach społecznych. W ramach konsultacji mogli nie tylko zobaczyć koncepcję zagospodarowania placu, ale także zgłosić swoje pomysły. Jakich atrakcji możemy się tam spodziewać? Ścianka wspinaczkowa, plac zabaw z piaskownicą, ławki, leżaki, karmniki dla ptaków, domki dla motyli, stojaki rowerowe, park linowy i gabinet luster. Teren będzie cały w zieleni. Pamiętajcie, aby zaobserwować nasz kanał na YouTube i zostawić łapkę w górę. Zajrzyjcie też na naszego Facebooka Ino Bytom. Sporo się tam dzieje. Do zobaczenia już za tydzień w majówkę.